Brawo, barany. Nie. Dobra. Dobra, okej, to wszyscy teraz.
Co cepy?
Psych. Czy ty, Patryk, zagłosowałeś na siebie?
Cepy.
Ja na Michała zagłosowałem.
Ja na siebie zagłosowałem.
No ty gnoju.
O kurwa.
No nie, crew member Bagieta nie może zrobić tych.
Ja cicho, bo wybieram pliki. Asko, robiłem te cepie.
Ej, za długo jest ten voting ten. Przed votingiem. Daj na 10 sekund w następnej grze.
Na 5.
No dobra.
Przecież ten voting time.
Jest na 5.
W sumie mogę nawet na 0 ustawić. Nie. Ej, nie, dobra, teraz jak będzie głosowanie. Teraz. Nie, bo jeszcze jedna osoba może zrobić, nie? Emergency.
Tak, ja.
Nie, nie, bo 3 razy emergency było, jeszcze ktoś z nas może zrobić.
Oła, aż mnie usta bolą. O kurwa.
Ja się nie ruszę. Chodź do Medbaya, Michał pokaże ci coś fajnego.
Gdzie?
Do Medbaya.
Co tam jest?
O tu, patrz. Kurwa nic. <laughs> Wiedziałem, że to się tak skończy.
O, cześć!
Mój trup w Medbayu, możecie go zreportować.
Nie.
Run, boy, run.
O, siema, Patryk.
XD.
Juj, wygrałem.
Wygrałeś najbardziej.
To było głupie.
Było głupie.
Wygrałeś najbardziej zjebaną rundę, którą kiedykolwiek grałem. Nie, sorry, była jedna bardziej.